Państwa bardzo serdecznie. Dziś na naszej tarnowskiej kanapie gości radny Kazimierz Koprowski. Witam Pana.
Dzień dobry, witam.
Panie radny, czy myśli Pan już o kampanii wyborczej?
To znaczy się, no jestem członkiem ugrupowania, które na pewno swoją reprezentację w kolejnej kampanii samorządowej i nie tylko wystawi, więc w tym kontekście z całą pewnością tak.
A myśli Pan już o kampanii prezydenckiej?
No to znaczy się, no na pewno, bo skoro pan prezydent obecnie urzędujący będzie kończył kadencję, chyba że jak pojawi się komitet, który będzie chciał go wcześniej odwołać, no to wtedy wcześniej, a jeśli nie, no to w przyszłym roku będzie również i kampania prezydencka. I
Pytam o to dlatego, że jest Pan, mówi się, że będzie Pan jedynym czy tam głównym kontrkandydatem Ryszarda Ścigały z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, to prawda?
no, czas pokaże. No, partia pewnie będzie musiała wskazać kandydata swojego i z całą pewnością to przed wyborami nastąpi. Czy to będę ja? Czas pokaże.
Anna Czech zrezygnowała, powiedziała, że nie będzie kandydować, w związku z czym wydaje się być logicznym, że to Pan będzie tutaj tym.
No, w swoich szeregach, w szeregach Prawa i Sprawiedliwości mamy bardzo dużo osób przygotowanych do tych funkcji, więc i merytorycznie, że tak powiem, nie tylko z doświadczeniem, ale osób, które z powodzeniem mogłyby również być kandydatami, więc decyzja, no to trudno mi tutaj dywagować w tej chwili, wymieniać nazwiska, prawda, bez zgody tych osób, natomiast no, czas pokaże i na pewno nasze ugrupowanie wystawi kandydata.
Kogo by Pan wskazał tutaj kompetentnego? A kto by był tutaj pańskim zdaniem najbardziej kompetentny, żeby zmierzyć się z Ryszardem Ścigałą? Pan uważa, że Pan by był w stanie podołać temu wyzwaniu?
Myślę, że całkiem spokojnie tak. Moje doświadczenie w pracy w urzędzie, zdobyte umiejętności, całkiem spokojnie wydaje mi się.
Już myśli Pana, że to wystarczy?
No, potrzebne jest jeszcze poparcie wyborców, z całą pewnością, mieszkańców i to jest jakby najważniejsza sprawa w całej.
No i właśnie, czy pańskim zdaniem, dlaczego PiS-owi nie udaje się zdobyć władzy w Tarnowie? Co jest tego przyczyną?
Ja myślę, że do tej pory nie zdołaliśmy zgrupować wokół jednego kandydata wszystkich ugrupowań prawicowych, ale myślę, że czas ku temu, aby to uczynić i to jest taki podstawowy języczek uwagi, który pewnie będzie decydował o tym, czy kandydat Prawa i Sprawiedliwości wygra te wybory, czy nie.
To wniosek z tego, że macie słabych kandydatów, czy macie słaby program, który nie przekonuje Tarnowian?
Natomiast nie, ja myślę, że jeśli popatrzymy nawet na nasz program w 2006 czy 2010 roku, jeśli zderzyć go z programem pozostałych kandydatów, jeśli chodzi o urząd prezydenta i pozostałych ugrupowań, to podejrzewam, że swoim programem biliśmy na głowę. Tylko prawda jest taka, że wielu mieszkańców nie zawsze zagląda do tego programu. Decydują przy tym różnego rodzaju sympatie czy antypatie, prawda?
No ale mamy dwie takie główne zasadnicze teraz, które się ścierają ze sobą opcje polityczne. Mamy PO, mamy Prawo i Sprawiedliwość. Mnie się nie wydaje, żeby Polacy, Tarnowianie nie wiedzieli o tym, co ma do przekazania PiS.
No dlaczego nie? Przecież media bardzo ogródkowo czasami podają to, co dzieje się z inicjatywy PiS-u, a jeśli popatrzymy nawet,
A to chyba pan nie docenia mieszkańców. Oni potrafią jednak wyciągać informacje z różnych źródeł.
no, prawda jest taka, że trzeba tych źródeł jednak poszukać, prawda, aby te informacje prawdziwe znaleźć. Natomiast na co dzień, tak na dobrą sprawę, nakarmiło się mieszkańców Tarnowa, jak i mieszkańców Polski takim antypisowskim nastawieniem. Ale wydaje mi się, że sądząc po kolejnych, przynajmniej czynionych różnego rodzaju sondażach, wydaje mi się, że to już czas powoli mija. Straszenie PiS-em po prostu mija.
Wydaje się też ostatnio, że jest pan dosyć aktywny na polu, jeżeli chodzi o obrady Rady Miejskiej, dosyć takim mocnym oponentem działań Ryszarda Ścigały. Co mu pan głównie zarzuca?
No to trudno tutaj mówić, że jestem oponentem. Proponuję rozwiązania, wobec których po prostu pan prezydent i jego ugrupowanie, czy ugrupowania, które go popierają, przechodzą obojętnie. I wydaje mi się, że nie kładzie nacisku na te sprawy, które są typowymi bolączkami miasta i mieszkańców.
A które to są pańskim zdaniem właśnie sprawy, które są istotne?
No przede wszystkim nie można tylko poświęcić się kierunkowi jednemu. Budowa przebicia do autostrady, prawda, czy innych rozwiązań, które pociągają za sobą naprawdę szereg milionów złotych, natomiast zostawia się...
Ale to są inwestycje, które coś mogą później w przyszłości zwiększyć ilość miejsc pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc
No to są na razie pobożne życzenia, bo w Tarnowie dzieje się dokładnie odwrotnie. Padają firmy, przenoszone są firmy, ich zarządy do miast poza Tarnów.
no to właśnie może ta autostrada może to zmienić, bo to jest jednak szansa na to.
Myślę, że sama zapowiedź i samo dojście autostrady to jest troszeczkę za mało. Za mało aktywności tutaj na tym polu.
Jak buduje się strefę aktywności gospodarczej.
No dobrze, tylko proszę teraz popatrzeć, ile tam firm na razie znalazło swoje podwoje i ile tam otwarto nowych miejsc pracy.
No infrastruktura jeszcze nie jest wykończona, więc tutaj też nie możemy mówić o tym, żeby od razu będzie boom gospodarczy w tym miejscu, więc
No tyle. No dlatego mówię. Właśnie. I teraz aktywność na tym polu, aby ten boom nastąpił, musi być większa niż do tej pory. I to jest najważniejszy taki języczek uwagi, prawda, bo sama autostrada to nie jest taki
tym przyjazdem dla przedsiębiorców?
No trudno powiedzieć, no, czy jest przyjaznym, czy nie jest przyjaznym. Samo oferowanie działek, prawda, i samo powiedzenie o to budujcie się w Tarnowie, bo mamy siłę roboczą, to jest troszeczkę za mało. Potrzeba zachęt, które w tym wypadku no, będą takim kluczowym, czy generalnie kluczem będą do sukcesu w postaci uruchomienia nowych miejsc pracy.
To by było pańskim priorytetem, gdyby był pan włodarzem miasta Tarnowa?
No z całą pewnością tak.
W jaki sposób pan realizował te postulaty?
No to przyjdzie czas na to, jeśli będę kandydatem, to przedłożę.
Ale są jakieś konkretne pomysły, rozumiem?
No z całą pewnością tak.
Dobrze. Co pańskim zdaniem, czy pańskim zdaniem jest możliwa koalicja PiS-Tarnowianie, jeżeli by do takiej doszło?
No w polityce nigdy nie mówi się nigdy, prawda, ale gdyby do takich ewentualnie rozmów w przyszłości doszło, nie wiem, trudno mi wyrokować, do mnie nie tylko decyzja będzie należała, natomiast no, wiele musiałoby się zmienić, przynajmniej do końca tej kadencji, aby o takiej koalicji w ogóle w przyszłości można byłoby myśleć.
To znaczy co musiałoby się zmienić?
No, panie redaktor, no w tej Radzie doświadczyliśmy wielu sytuacji, które, że tak powiem, nie sprzyjają tworzeniu ewentualnej koalicji PiS Tarnowianie. Ale tak jak powiedziałem, no, życie nie znosi pustki.
Panie radny, ale konkretnie, co nie sprzyja? W czym się nie dogadujecie? W jakich konkretnie?
No trudno tutaj mówić, że się nie dogadujemy. Nie są przyjmowane nasze propozycje i to dość istotne w wielu sprawach. Nie są realizowane nasze wnioski, a wręcz odwrotnie, są one wycinane. Od początku kadencji systematycznie byliśmy wycinani, prawda, jako opozycja z wielu ciał, prawda, i z przewodniczenia komisji. To szczerze powiedziawszy, takie zachowania nie sprzyjają budowaniu kolejnej koalicji.
Ale czy to nie idzie, ale czy to nie idzie w dwie strony? Dlatego mówię o tym, ponieważ jeszcze wracę do kwestii absolutorium. Z reguły radni PiS z góry głosują przeciwko udzieleniu absolutorium prezydentowi, a przecież to jest głosowanie nad wykonaniem budżetu, a nie nad racjami politycznymi.
O, przepraszam pani redaktor. Radni PiS dopiero pierwszy raz w tym roku zagłosowali tak na dobrą sprawę przeciwko absolutorium. Wyraźnie
Ale zawsze podnoszą się głosy jednak mimo wszystko, że coś jest nie tak.
No tak, no bo nie możemy akceptować spraw, które zostały w sposób niewłaściwy załatwione, inwestycje niewłaściwie poprowadzone, decyzje, które były podejmowane.
No ale jeśli komisja obrachunkowa stwierdza, że wszystko jest zrobione w porządku i tak naprawdę oceniamy budżet, oceniamy jego wykonanie, to tutaj wszystko się zgadza.
No dobrze. Jeśli mamy, Regionalna Izba Obrachunkowa zachowuje się jak przysłowiowy matematyk, czy 2 dodać 2 jest 4 i to 4 jest w budżecie.
Ale to jest brane pod uwagę.
Nie zupełnie tak. My oceniamy działalność pana prezydenta w skali całego roku. I teraz decyzje, które tak na dobrą sprawę tak i no teraz, przepraszam bardzo, budżet jakoś został wykonany.
Ale działalność nad wykonaniem budżetu. I ten budżet został wykonany.
Tylko teraz jak on został wykonany? Jeśli popatrzymy na zadania, które zostały uchwalone w budżecie, to te zadania, część tych zadań w ciągu roku wycięto. A więc czy ten pierwotny budżet uchwalony został wykonany? No nie został uchwalony, nie został wykonany.
Panie radny, ale trudno jest mówić o tym, żeby w sytuacji, kiedy mamy budżet na cały rok i mogą pojawić się sytuacje, kiedy trzeba będzie ten budżet po prostu zmienić, bo coś wypadnie. No trudno tutaj przewidzieć jakieś określone wydatki.
No dobrze, tylko jeśli planujemy remont na przykład ulicy Koszyckiej, remont ulicy Okrężnej, które są istotne z punktu widzenia funkcjonowania miasta, jest to jedna z dojazdowych ulic z południa Tarnowa i one są nagle w ciągu roku wycinane, nie wiadomo z jakich przyczyn, no bo ktoś powiedział, że no taka informacja do nas dotarła, że
Ale powiedzmy, że na przykład trzeba było więcej pieniędzy przeznaczyć na odśnieżanie, załóżmy.
no tak, tylko te pieniądze na odśnieżanie trzeba wykorzystać efektywnie, a nie rzucać je w ostatniej chwili na hura, tylko nad odśnieżaniem panować cały rok. Tylko momencik, wróćmy do tego budżetu. Więc jeśli oceniamy budżet, musimy w ubiegłym roku ocenić również, jak ten budżet był wykonywany, jak zadania zostały wykonane. Mamy przykład krakowskiej, mamy przykład niewykonania czy wycięcia z budżetu koszyckiej, mamy przykład wycięcia z okrężnej. Niewłaściwie załatwiono sprawy, czy też mało zajęto się sprawami przeciwpowodziowymi. No to są elementy, chociażby nawet ulica Lwowska, tak na dobrą sprawę. Co większy deszcz, to się przelewa stróżka wody przez ulicę Lwowską. To widzimy na co dzień. Widzimy, jak wyglądają ulice osiedlowe. Nie są realizowane wnioski, ja nie mówię radnych opozycyjnych, bo to z litery prawa widzę, że są wycinane, ale nie są realizowane wnioski również i rad osiedlowych. No to już jest dzwonek, którym należy się przede wszystkim przyglądać sprawom, które de facto wpływają na to. I jeśli popatrzymy na to wszystko, W sposób negatywny o budżecie nie wypowiadałem się tylko ja w imieniu klubu, ale wypowiadali się również i inni przedstawiciele radnych opozycyjnych. W związku z tym to nie jest tak, że PiS głosował nie, bo nie, tylko miał argumenty. Miał argumenty ku temu.
Ryszard Ściegała mówił, odpierał te zarzuty, twierdząc, że zdają sobie sprawę, jeżeli chodzi o urząd, o przedstawicieli Urzędu Miasta, zdają sobie sprawę z tego, że jest mnóstwo zapotrzebowań. Nie można wszystkiego zrobić i zrealizować naraz. Pojawiają się rzeczy, które nie są przewidziane w planie. Czy nie można tego uwzględnić?
Z całą pewnością tak, ale ja tutaj wskazuję jeszcze na wydatkowanie środków, które w moim odczuciu zostały one zmarnowane. Rozwiązanie TZDM-u i koszt likwidacji tego zakładu w wysokości 823 tysięcy złotych. Proszę, pani redaktor, pomnożyć tę kwotę przez 350 złotych, bo tyle średnio kosztuje tona masy asfaltowej. Na metr kwadratowy o grubości 1 cm zużywanych jest 25 kg. Więc około 125 kg idzie na warstwę 5-centymetrową o wielkości metra kwadratowego. Więc jaką ilość metrów kwadratowych bylibyśmy za tą kwotę wyasfaltowali w mieście ulic? Proszę mi wierzyć, są gminy, które taką kwotę, gdzie u nas wydało się na likwidację TZDM-u, wydają na inwestycje w swojej gminie. I gminy te wyglądają przepięknie. U nas niestety tak się nie potrafi tego czynić.
Jeżeli byłby pan doszedł do władzy, postulowałbym politykę jednak zaciskania pasa w walce z kryzysem, który jednak wszechobecnie w jakiś tam sposób panuje.
To znaczy ja się zastanawiam tak na dobrą sprawę, czy chociaż mówi się o tym kryzysie, prawda, czy tak na dobrą sprawę to zaciskanie pasa w mieście ma faktycznie miejsce. Słyszymy o likwidacji szkół, o likwidacji niektórych jednostek w obrębie oświaty, prawda, No tak, tylko że problem jest taki, że aby coś zlikwidować, trzeba mieć pewne poparcie społeczne i społeczeństwo przekonać, że jeśli coś zlikwidujemy, na to miejsce musi pojawić się pewne nowum.
To jest ogromny problem. Jak z tym sobie poradzić?
Tymczasem nie pojawia się nic. No sławny przykład bodajże z 11 roku, kiedy planowano likwidować stołówki, a niedługo potem właśnie państwo jako media napisaliście, że pan prezydent kupił sobie za około 100 tysięcy złotych, prawda, samochód służbowy. Ja nie kwestionuję, czy on był potrzebny, czy nie. Może tak, może nie. A może trzeba było się wstrzymać rok czy dwa, prawda, z zakupem tego samochodu, a rzeczywiście nie podejmować żadnych decyzji w kontekście likwidacji szkół?
Ale jeszcze wrócę do likwidacji TZDM-u, bo ona miała usprawnić funkcjonowanie organizacji Urzędu Miasta.
No to jest pytanie.
Czy pan by gdzieś tak myślał ewentualnie, prawda, w przypadku wygrania wyborów prezydenckich, o jednak zawężeniu, jeżeli chodzi o biurokrację, żeby ta biurokracja nie była taka bardzo rozbudowana. Jest to możliwe? Jest to do zrealizowania?
Z całą pewnością w przypadku TZDM-u, tak w moim odczuciu, jeśli patrzymy na dbałość o tarnowskie ulice, niewiele się zmieniło. Natomiast tak na dobrą sprawę zlikwidowano tylko tę część wykonawstwa, czyli tych kilkanaście etatów, które mówiąc kolokwialnie, pracowali ci pracownicy łopatą i łatali dziury. Natomiast wiemy doskonale, że chociaż nawet minęło już ponad pół roku i zima skończyła się dawno, mamy wiele ulic w osiedlach i nawet tych główniejszych ulic, na których są takie dziury, że można sobie koło w samochodzie urwać. Więc jeśli to miało być to novum, no to dalej twierdzę i jest to poparcie mojej tezy, że likwidacja TZDM-u była po prostu zbyteczna.
A jak pan ocenia kwestię zbudowania centrów poszczególnych w ramach Urzędu Miasta? Jak to?
Nie, to znaczy ja cały czas byłem przeciwny, bo wystarczająco dużo czasu przepracowałem w urzędzie, żeby tego urzędu nie znać od spodu, nie tylko z punktu widzenia zarządzania tym urzędem. I śmiem twierdzić, że utworzenie centrum niczemu dobremu nie sprzyja. W mojej ocenie rozmydla kompetencje.
Jak powinien funkcjonować w takim razie Urząd Miasta? Wiemy, my mieszkańcy wiemy o tym. Przychodzi się do okienka A, odsyłane jest się do okienka B, do okienka C i tak w kółko, i tak w kółko.
Prawda jest
Jedną rzecz załatwia się bardzo długo.
taka, że mieszkaniec, który przychodzi do Urzędu Miasta, powinien dostać klarowną informację, gdzie daną sprawę ma załatwić i gdzie ewentualnie może podejść, aby tę sprawę załatwić ostatecznie. Nie może być odsyłany od przysłowiowego Annasza do Kajfasza i w efekcie nie załatwić nic. Natomiast mnożenie stanowisk, bo tak na dobrą sprawę utworzono stanowiska dyrektorów centrów, pod którego podlegają zlikwidowane czy przekształcone wydziały. Tak na dobrą sprawę skupienie w jednym ręku to przecież miało to już miejsce, bo przecież pytam się, no czym zajmują się wobec tego zastępcy prezydenta, skoro oni właśnie powinni wykonywać tę funkcję tych dyrektorów centrum i skupiać w jednym ręku te informacje i działania, które wykonują dyrektorzy wydziałów.
Czy uważa pan, że ta biurokracja jest dosyć rozdmuchana?
Myślę, że tak. Wbrew temu, co pan prezydent kiedyś wydał zarządzenie w sprawie dobrowolnych odejść, śmiem twierdzić, że nic się nie zmieniło. Natomiast będę oczekiwał, prawda, wyliczenia tych etatów, które w urzędzie są, bo jeśli komuś wypłacamy pieniądze i urzędnicy odchodzą w sposób dobrowolny, no to tak na dobrą sprawę to jest takie miękkie przejście i do ograniczenia liczby urzędników w mieście. Wydaje mi się, że to się nie dzieje, a jeśli patrzą na strony urzędowe, to co jakiś czas są organizowane kolejne konkursy. No, system zastępstw czy przeniesień pracowników wewnątrz urzędu jest to możliwy. Więc wydaje mi się, że łatwiej jest przenieść urzędnika, nawet go dokształcić, żeby na nowym stanowisku wykonywał kolejne obowiązki czy nowe obowiązki. Nie jest tak, że nie da się nikogo innym zastąpić. Nie ma takiej, to jest za duży urząd, żeby takie założenie a priori przyjąć.
Czy pan by też powołał tylu zastępców?
Myślę, że w Tarnowie w zupełności wystarczy dwóch zastępców.
I to załatwia sprawę.
Tak, załatwię sprawę.
I czym oni by się zajmowali?
No przede wszystkim z całą pewnością można byłoby tutaj połączyć dziedziny oświaty, kultury, sportu, organizacji pozarządowych, opieki społecznej. To można skupić w jednym ręku całkiem spokojnie.
Kiedy dowiemy się o tym, czy będzie pan kandydował na prezydenta Tarnowa?
No, kiedy pojawi się ku temu czas i kiedy otrzymam stosowne nominacje, albo ja, albo jakiś inny kandydat, członek PiS-u otrzyma ze strony naszej struktury takie nominacje.
Chciałabym jeszcze poruszyć kwestię studium uwarunkowań przestrzennych w mieście Tarnowie i tej debaty publicznej, która się ma w związku z tym odbyć. Jak pan ocenia te rozwiązania, które zostały w nim zawarte?
No rzeczywiście jest to olbrzymia praca, olbrzymia praca, to trzeba jednak przyznać. Natomiast przynajmniej w tej części, którą ja zdążyłem oglądać, prawda, czy zapoznać się z częścią opisową, jak i z częścią graficzną, no rzeczywiście niektóre rozwiązania będą z całą pewnością powodować wiele protestów mieszkańców. To nie ulega wątpliwości.
Które konkretnie rozwiązania?
No chociażby nawet niektóre rozwiązania drogowe, niektóre rozwiązania parkowe, prawda, tam gdzie ma być zieleń stała, zieleń parkowa i tym podobnie. No mieszkańcy będą protestować z bardzo prostej przyczyny. Dlaczego oto na moich działkach ma powstać park, prawda, i miasto nie wiadomo kiedy go wykupi, a ja muszę za to płacić podatki, a z drugiej strony w innym miejscu mają być tylko osiedla mieszkaniowe. No rzeczywiście to może budzić niepokój. Poza tym budowanie parkingów, czy też propozycja umiejscowienia parkingów, prawda, wraz ze strefą usług w sąsiedztwie dużych osiedli mieszkaniowych jednorodzinnych, gdzie jeszcze przed paru laty mieszkańców tych zachęcano, aby tam budowali domy, prawda, organizowały się spółdzielnie, aby powstały. No i dzisiaj wciska im się, prawda, dodatkowy system parkingowy tuż obok ich domu.
Czy uważa pan, że to jest nieprzemyślany projekt?
Nie, bardzo nieprzemyślane. Muszą być, a zwłaszcza, że w sąsiedztwie są miejsca, gdzie takie parkingi, prawda, właśnie umiejscowienie parkingu typu parkuj i jedź, prawda, jest możliwe. Natomiast nie w kontekście, nie w sąsiedztwie jednego dużego osiedla. I takich przykładów można byłoby w tym planie mnożyć.
Ale ta debata publiczna ma na celu to, że faktycznie mieszkańcy będą mieli realny wpływ na zmiany w tym studium. To jest propozycja.
To znaczy się, pani redaktor, to tylko tak brzmi ze strony Urzędu Miasta. Proszę popatrzeć, jaki mają czas mieszkańcy na zapoznanie się z projektem studium. Od 28 czerwca bodajże do 16 sierpnia. Do 6 września mogą składać propozycje, wnioski, opinie itd. Czas, który wybitnie nie sprzyja konsultacjom. Czas letniej kanikuły, wakacji, wyjazdów, urlopów. Niewiele będzie takich osób.
Czyli to jest czas zamierzony, pan sugeruje,
No, nie chciałbym posądzać tutaj pana prezydenta, tak, o złe intencje, ale to właśnie tak jest puentowane przez mieszkańców.
że niby, prawda, pan prezydent, pokazałem, zrobiłem co swoje, ale wybrałem taki czas, ponieważ...
Czy to nie właśnie niecelowo zamierzono, aby niektóre rozwiązania przeszły niezauważalnie, albo żeby ludzie obudzili się nagle we wrześniu, w październiku, kiedy już czas na konsultacje czy na składanie wniosków minął. Powiem uczciwie, że będę proponował, aby te terminy nieco przedłużyć przynajmniej o 2 miesiące, skoro od 2008 roku, bo wtedy została podjęta przez Radę Miejską uchwała o przystąpieniu do opracowania czy nowego studium, czy zmian w studium, nic nie stoi na przeszkodzie, skoro minęło już 24 stycznia 5 lat od tej uchwały, aby poczekać jeszcze 2 albo 3 miesiące i dać możliwość do pełnego zapoznania się.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję Państwu. Przypomnę tylko, że naszym i moim Państwa gościem był Pan Kazimierz Koprowski. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję.